I witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Diablo 2 Necro zawodowiec. I tak jak mówiłem chyba w poprzednim odcinku, nie wiem, czy to się nagrało. Zamotałem się, zaplątałem się z tym pauzowaniem nagrywania i część odcinka się nie nagrało. No, na szczęście akurat dużo z fabułą nie poszedłem. Nie nagrało się chyba Wyżyna Tamoe i jakieś tam te jaskinie, Czeluść, Jama. Tam sporo musiałem łazić i to nic mi się z tego nie nagrało. Mam coś do identyfikacji, mam. Trochę sobie tam rzeczy pozbierałem. Wiem, że teraz jestem na zewnętrznym monastyrze. A co mi się jeszcze? Hrabina mi się nie nagrała. Tak, bo patrzyłem, to tam akurat schodziłem. To nie klasztor, do tych podziemi, tam gdzie hrabina jest. I od tamtąd właśnie troszeczkę mi się nie nagrało. Dobra, ale cóż. Trudno, idziemy dalej.
Miłego dnia.
Ważne, że Nekro żyje. Skeletors. I tak, co ja to miałem chyba sprzedać. To do sprzedania. To do sprzedania. To do sprzedania. Nie wiem, czemu to przez przypadek wziąłem. To chyba też. A to... Czy ja to miałem zamienić w skrzyneczce może? Nie. Aha, dobra, już wiem. 2, 7, 2, 6, dobra. Coś takiego. To do sprzedania będzie. A tutaj będę szukał rubinów. Akurat nie mam ani jednego. Tak pech chciał. Trudno. I co tu jeszcze? To w takim razie zostawię. Ten do sprzedania i lecę. Lecimy dalej. Prawie całkowicie. Ile mam portali identyfikacji? To jest ważne. Dobra, mam. Tu mam. Zaraz, może jeszcze ożywię swoje szkielety, zanim tam wejdę. Będę czuł się bezpieczniej.
Uruchomię zbroję z kości, czy tarczę z kości, jak to się nazywa? Zbroja z kości. Dobra, jeden szkieletek jest. Jeszcze 4. 2. O, jest rubinek, proszę bardzo. Dobra, są 3. 4. Na piątego już mnie nie stać, proszę bardzo, tyle many się ma. Dobra, 4 i 5. Okej. To może od razu wrzucę ten łuczek. Nie będę już czekał. Później znajdziemy i tak lepszy łuk. Tylko muszę zobaczyć. Obrażenia. 8,17. 8,17, a to 2 do 6. Jeśli go wrzucę...
Nie mogę tego użyć.
Nie mogę. Muszę znaczy tak zrobić. 2, 6.
Dzięki.
11, 21. No i fajnie. Będzie sypała z ognia nasza Maeko. A ja teraz idę w punkt nawigacyjny. Jeszcze wczoraj tak specjalnie chciałem przejść wszystko, żeby tylko ten punkt nawigacyjny zaliczyć na zewnętrznym monastyrze. Dobra.
W tym miejscu unosi się smród demonów.
O, nawet mapka mi się zachowała. A wczoraj tyle razy mi się kasowała. Dobra, teraz tylko trochę koncentracji, żeby głupio tutaj nie paść. Pieniążki bierzemy, to nie potrzeba, to nie potrzeba. Te szkielety na razie robią robotę. Tą stronę przekładamy. Za dużo tutaj nie ma co badać. No dobra, ale odkryłem przynajmniej. Pójdę teraz w przeciwną stronę i zejdziemy już do więzienia, do klasztoru, jak to się tam nazywa. No może tu jeszcze coś ciekawego będzie. Szaman diablików. Tak go dopadły te moje szkielety.
Idę jak szarańcza. Adzia. Ninja. Ninja. Pieniążki biorę myśliwski, to sobie na razie zostawię oleje. No i dobra, zwiedzone, przebadane. O, tu jeszcze jakiś gościu. No i wchodzimy. O, beczułki, beczułki, beczułki. No nie mam jeszcze żadnego unikatu. To jest troszeczkę bolesne. Ale myślę, że znajdziemy. Później znajdziemy to może lepsze. Bo jak na razie spotykałem na początku gry, no to to nie były żadne jakieś rewelacje. A te wszystkie plansze, lokacje, o trójząb. A wszystkie te lokacje, wydaje mi się, że jeszcze eteryczny. <coughs> Sorka. Jakoś tak w miarę dokładnie wkraczamy do koszar. No i tutaj w tych koszarach znajdziemy co? Mallusa Horadrimów, tak? Wszystkie szkielety są wszystkie. Mała tarcza. Dobra, pieniążki zbieramy. Może niedługo się przejdę i zobaczę, może różdżka jakaś będzie fajna, konkret. Tutaj o te pieniądze się rozchodzi strasznie. Toporek. Zrzęda żalu. Jak sobie z nim radzą sobie. O, długi łuk. Mocno magiczny.
Jestem przeciążony.
Już jesteś przeciążony? Niebywałe. Dobra, sprawdzę może od razu. 3 do 10. Obrażenia od ziemi. 4, 13. Nie tak, tak. Normalna szybkość ataku.
Dzięki. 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 Dzięki.
No nie wiem, wiecie co robić. No niby trochę zwiększa.
Dzięki.
Zostawię sobie na razie ten łuczek. Znajdę rubiny, wrzucę. To większe tak samo. Obrażenia. Tutaj akurat z tym łukiem jest fajnie, co go zdjąłem, że on duża szybkość ataku. I tam ona to może nieźle trzaskać, klepać. Z tym chyba też sobie jakoś tak nieźle daje radę. Czy coś jeszcze mogę? Nie, nie mogę tu już nic. Wychodzimy, panowie i panie. Idziemy w te drzwi. Tutaj będzie na pewno jakaś większa ekipa. Też z łuku walą. Kluczyk. Czy tutaj mamy... O, mamy czempionów. No nie zdążyłem tu za bardzo nic zobaczyć. Mikstura leczenia, many, wzmocnienie. To wezmę. Buławę można olać. Jeszcze tutaj na dół tylko sprawdzę. Tu coś na dole jeszcze będzie. Klan Śmierci Czempioni. Jest unikalna maczuga, proszę bardzo. Chciałem i mam. Zobaczymy, co to będzie. Unikat z czempiona wyleciał, proszę bardzo. Proste, że jestem ciekaw. Maczuga. Identyfikujemy od razu. Dębiszcze maczuga. Takich dużych obrażeń to nie ma. Odporność na błyskawicę plus 60, odporność na ogień plus 20. Tego to nie będę sobie sprzedawał. Rzucę sobie tutaj. Przy okazji zrobię tak. O. No i ten jakiś pasek trzeba kupić, bo <laughs> biegam ze sznurkiem. Nie przystoi takiemu nekromancie. Przecież ten nekromanta, on nie przywiązuje w ogóle uwagi do stroju. Chodzi w obdrapanym jakichś ciuchach. Wow. Też jacyś czempioni. Ale 5 szkieletów, wszyscy żyją.
No poradzili sobie. Bez jakiejś tam mojej ingerencji. Lekki pas. No sprawdzę, bo to może być lepsze. Niby zwykłe, a może być dużo lepsze niż to, co ja mam. Jeden do siły. <laughs> 5 obrony. No pewnie, że lepsze. Proszę bardzo. To wywalam. No i cóż, tutaj już więcej chyba nic nie ma. No pieniążek jeszcze. Dobra, lecimy dalej. Wypadł ten unikat, taki różdżkę chciałbym. Na pewno jest jakaś unikalna, nie znam się na tym. Ale na pewno jakaś jest. Tam już jest zejście na poziom drugi koszar, czy do więzienia poziom pierwszy. O, kolejni czempioni. Czarna łotrzyca. Się wysypują z pieniążków fajnie. Wilcza głowa to nie. No i co ważne, no nadal mi nie padają te szkielety. O, jest kowal. Był kowal. <laughs> Szybko sobie poradzili. Duży topór dobrej jakości. Ale tutaj akurat z niego nic nie wypadło ciekawego. Co to jest ten duży topór? To coś takiego. Nic z niego fajnego nie wypadło. No ale jest ten malus Horadrimów.
Wszystko to za młot.
Muszę go oddać Chelsea. Tak pomyślałem, że te zadanie to ja dopiero... Znaczy no oddam ten młotek jej. Ale tą nagrodę odbiorę, ona mi może umagicznić jakiś przedmiot. Ja sobie tak chyba wybrałem, że w drugim, jeśli przejdę oczywiście, jeśli przejdę do drugiego aktu, to biblioteczka zidentyfikacji. Jeśli przejdę, to jakiś pas sobie fajny sprawię i niech ona mi ten pas umagiczni. Jeśli przejdę.
Ach, powolna tortura głodowania w klatce.
Co tu się dzieje? No, identyfikacji biorę. To jest kubańca, muszę się do niej dostać.
I biegać po prostu, tak? Samym bieganiem widzę, tutaj przychodzę, tasak, wzmocnienie. Niezła liczba pieniążków. Co dalej, co dalej? Więzienie, poziom pierwszy. Zaraz, to tutaj na tym... O, jest talizman. To tutaj chyba jest ten punkt nawigacyjny, co? Na poziomie pierwszym więzienia, nie pamiętam. No chyba tak. Tu jakieś pieniądze. Zaraz, to chyba było jakieś wejście, tak jest. No i prawie stówka wpadła. Tu stówka, tam stówka i... Dobra, zajmijcie się nim. Malcolm... No, wyjdzie, dobra, okej. Chciałem powiedzieć, że główka nie gra, nie jest w stanie wydostać się. Chciałaby przez kraty przeniknąć, ale nie potrafi. Dobra, no wszystkich mają na strzała, tak? Jest rubin. Fajnie. 6 do 8.
Dzięki. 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 Dzięki.
Dobra, jeszcze jeden znajdę i na chwilę jej dam. Bo no już tak jak już zacząłem to tworzyć, to niech będzie. Patrzę, z jaką intensywnością ona strzela, ale tak nie jest skora do jakichś wiadomo jakich awantur. Nie no dobra, musimy tu wejść. Może jej zaraz dam. Nie no, zaraz jeszcze jeden rubin gdzieś znajdę. Na pewno znajdę. Dobra, jakieś beczułki, to rozwalam.
Szukam punktu nawigacyjnego. Ojej, tortury były tutaj w tym pomieszczeniu odgrywane. Tu już się zakończyły na tym stole. Zostały tylko ślady po torturach. Tędy, beczułki. Tu jest jakieś wejście, przejście, zejście. A i to już będzie chyba na kolejny poziom. Drugi. Czy na poziomie drugim jest ten. Zaraz sobie zobaczę. Dużo tutaj nie zostało do odkrycia? Nie, odkryte wszystko. W sumie tam jest jedno jakieś pomieszczonko. A niedaleko te pomieszczonko, to przejdę się. Bo to jest tu, tu tymi drzwiami. Trzeba wejść i tu na górę. O, tutaj nie byłem. Pieniążki, pieniążki. Wow. Czy tu coś jest fajnego? Dobra, tu nie muszę, tu już byłem. Dali też nadkruszona czaszka. No to tą czaszkę nie weźmiemy. Tu jeszcze pieniążki. <coughs> Sorcia. Co tu jeszcze coś? A to jest punkt nawigacyjny. No to bym ominął, co? Bym poszedł tam na ten drugi poziom. A tak to już jestem spokojny. Coraz bliżej Andariel. Przejdę się. No i spróbuję właśnie zrobić z tymi antidotum. Łyknę parę, parę dam Majko. Nie wiem, jak to będzie działało. Ale widziałem, że tak robią ludziska. Dobra, poziom drugi. Andariel jest chyba na czwartym dopiero poziomie, więc jeszcze sobie można troszeczkę pobiegać, połazić. No na pewno w tym odcinku do niej dobiegnę. Wow. Jak on się nazywa, ten pan zielony? Szpon burzy. Ciach, ciach, ciach i po szponie burzy.
Doświadczenie. No weźmiemy, jasne, że tak. Identyfikacji łyknę tutaj beczułki. Przydało mi się teraz więcej przeciwników. No, rozwalcie ich, rozwalcie. I biegniemy dalej. Może tutaj będzie jakaś wataha. O, tak jest. I wycofałem się, bo to jednak czempioni. Trochę kaski poszło, dobra. Jeszcze walczą o zębaty hełm.
Nie mogę nieść więcej.
Nie możesz, no tak. No tak. I co tam na golnice? Nie, ręczne ostrze. Co tu mogę na chwilę, jak tu mogę sprawdzić? Zębaty hełm. A to jest dlatego, dobra, to nieważne. Co ja wyrzuciłem? Wyrzuciłem trójząb. Dobra, trzeba będzie się zaraz przejść do miasta i to sprzedać. Zaraz kolejny poziom będzie, ależ fajnie. Amulet, chyba jeszcze go mogę wziąć. Nadkruszony szafir, chyba też jeszcze mogę. Na pewno pieniądze. Dobra, jest fajnie. Beczułkę ominął, nie omija się beczułek. Proszę pana Nekrusa. I idziemy dalej. Tutaj beczki z winem. Więcej beczek z winem. Się nie rusza. Oni muszą jeszcze leżakować. Dobra, jest poziom. Jest poziom. Co tutaj te klątwy? Czy zacząć się już tym bawić? 10, 9. No zastanawiam się, zastanawiam się. Plus 56% obrażeń, mistrzostwo.
Czy tu ta klątwa mi się przyda? Dobra, chyba spróbuję sobie. Jednak tą klątwę 100%, czyli tak jakby dwa razy to, co mam teraz, tak? 31, 32. No dobra. Póki na razie idzie mi tak w miarę jeszcze, to dobra. 10. punkt. 34, 35, a to 302. No zobaczymy. No, nie zdążyłem, sorry. Już go wykończyli na stole. Biegłem, spieszyłem się jak mogłem. Tutaj się na chwilę tylko zastanowiłem nad tym drzewkiem umiejętności i proszę, wykończyli gościa.
Jestem przeciążony.
Tutaj jakaś rzeźnia. A oprócz pieniędzy to nie biorę nic. Okay, a, tego już nie mogłem wziąć.
Jestem przeciążony.
No dobra, no to pora, myślę, że trzeba iść na chwilkę do miasta. Chodźcie ze mną. Zidentyfikujemy te przedmioty u Dekarta. Witaj, przyjacielu.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
No słucham ciebie. Zidentyfikuj mi przedmioty i opowiadaj.
Wielkie dzięki za zwrócenie mi Mallusa.
Nie ma żadnego problemu. Może zakląć przedmiot magiczną mocą. Super.
Dobry wieczór.
Na razie, tak jak mówiłem, nie będę tego robił. 215. Wow, bicz gula. Gul, jak wiadomo, kojarzy mi się z czym? Gule kojarzą mi się z Wiedźminem. To był taki broń, takiego gula mocnego. To zostawię. Teraz tak, odporność na ogień plus 5. Zostawię sobie to. O odporności trzeba będzie zacząć kolekcjonować. Tasaczek 1500.
Sprzedajemy. A dlaczego ja wziąłem tą nabijaną kolcami maczugę, to nie wiem. Przez przypadek, nie zauważyłem. Do sprzedania. Amulety, obrażenia zmniejszone o 1. Do wywalenia i plus 3 do energii do sprzedania. Okej. To idziemy teraz do skrzyni. I w skrzyni co zrobimy? Dobra, ja coś muszę tutaj jednak podziałać, bo za dużo tego mam. Zabiorę jej, co jej zabiorę? Lotkę żmii. Nie będziesz chodziła z długim, będziesz chodziła z tym, który ja ci tutaj surfowałem.
Dzięki.
Tuning robiłem. Jeszcze jeden kryształek ci tam rzucę, jeden rubinek. Może i delikatnie mniejsze obrażenia będziesz miała. Mniejsze odporności masz. Ale ten długi łuk mi się zupełnie nie podoba. O, tak ci powiem, koleżanko moja droga. I sprzedamy to za prawie 2000. Sprzedaję to nawet pewności. Dobra, jeszcze teraz czaszkę muszę zostawić i dwa eliksiry wzmocnienia. Mikstury wzmocnienia. Dobra, to tu. To tu.